Ye have enemies. Hmm, this is worth researching.
Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods.
Let the power of magic lead my way.
Zaczynamy od zwiastuna. O tym jeszcze za chwilę powiem. Jest Samaster bez smoka. No i taki króciutki wstęp filmowy. Tu Wam chciałem pokazać mm, na początek, zanim przejdziemy do głównych treści, pojawił się informacja o konkursie. Jeżeli ktoś ma jakieś zdolności artystyczne, to może w nim wziąć udział. Są nagrody. Tutaj chodzi o stworzenie bohatera, który w Dragonheir mógłby tutaj zaistnieć. Szczegóły są na Discordzie albo na Facebooku, więc można sobie tutaj poczytać. A ja już przechodzę do samej gry. Więc krótko tylko zerknę. pięć dni do końca sezonu, ale o tym jeszcze też za chwilkę. Tutaj, jak Wam kiedyś wcześniej zaznaczyłem, bronię mojego przedziału nagrodowego, czyli ten pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt i dwie rzeczy, które się tu jakby pozmieniały. To znaczy u mnie już cały ten Mekatorque ma, już jesteśmy pra-, praktycznie na końcówce na moim serwerze, dziewięćdziesiąt sześć procent damage'u wbite, ale po przekroczeniu pięćdziesięciu procent tego jego damage'u, czyli po odebraniu tutaj tej skrzyneczki, no trochę się pozmieniały tu zasady gry i to w dużym stopniu wpłynęło rzeczywiście na te moje drużyny, więc dzisiaj już być może go skończymy na serwerze. Ja tu za dużo nie zmieniam, to mówię też w kontekście właśnie tej bronienia pozycji. Ani nie mam szans na pierwszą pięćdziesiątkę na serwerze, ani też myślę, że obronię te, ten tier, gdzie jestem do stu pięćdziesiątego miejsca, żeby nie wypaść z tych nagród, więc jest to dla mnie również duże osiągnięcie jako gracza free to play na serwerze, gdzie jest wiele osób, które no, widać, że dużo zainwestowały. To jest tutaj tak, że Trudność się zwiększyła rzeczywiście tego bossa i też wpłynęło to na jego skille, więc bierz, weźcie to pod uwagę, aby tutaj będziecie, jeżeli przekroczycie to pięćdziesiąt procent, będziecie musieli jakoś te swoje drużyny dostosować. Moje ciągle, jak i wcześniej oczywiście nie zbliżają się do tych dwustu milionów, które tam niektórzy content creatorzy publikują u siebie. No, jestem pełen podziwu, powiem szczerze, ale też nie mam takich artefaktów legendarnych jak oni. Tu korzystając z okazji mogę jeszcze do tego nawiązać, bo to są wieści różnych treści, więc tak jak mówię, coś co nie przekazałbym Wam w jakimś tam dedykowanym filmiku, mogę, mogę sobie o tym tutaj z Wami dzisiaj porozmawiać. I myślę, że mam dwa tutaj ze sklepu legendarne artefakty i jestem szczerze zadowolony z ich wyboru. Zarówno Rift Hourglass, jak i Witch's Remain praktycznie cały czas używam. Witch's Remain po prostu dubluje koronkę, ale jest od niej lepsze. Natomiast jakby wchodzę tutaj z tego względu, że na dziewięćdziesiąt pewnie ileś procent następnym artefaktem, który zdecydowałbym się wykupić, byłby ten Gatekeeper Staff i właśnie nawiązuję tutaj do tego Mekatorki, że gdybym ten artefakt tam posiadał, naprawdę konstrukcja tych drużyn moich mogłaby być zupełnie inna. Tu zapewniona przez ten artefakt ochrona spowodowałaby, że mógłbym bardziej się tam jakby skupić też na ataku, mając właśnie tutaj taką różdżkę tutaj strażnika wrót rzeczywiście. I wtedy, że mogłem dochodzić, wbijać tam te wyższe wyniki. To, to taki ogólny wniosek, że zapewne jeżeli ktoś by mnie się pytał, jakie legendarny artefakt już jako graczowi free to play jakby się jakiś przydarzył duplikat, ja miałem szczęście dwa razy, no to te jak najbardziej popieram. Natomiast no jako trzeci w zasadzie oczywiście zrobię sobie analizę, jeżeli mi się to przytrafi, ale byłby to raczej na dziewięćdziesiąt parę procent z tego co widzę właśnie ten Gatekeeper Staff. Dobrze, i teraz tak, nie tylko zmienił się u mnie właśnie ten Mekkatorque, tak, zmienił się również tutaj No, coś tu mi jeszcze wpada. Zmienił się tutaj również boss, jeżeli chodzi o Samastera. Więc Magic Trial, te wszystkie już mam oczywiście zaliczone, jest dwa dni do końca wydarzenia. Natomiast no, sama konfrontacja właśnie tutaj z Samasterem no, jest troszeczkę inna, ale nie sądzę, aby powodowała jakiś problem. Ja go ciągle atakuję moją drużyną, taką powiedzmy z Ice Blastów. O, tu nawet nie muszę rzeczywiście wczytywać mojego ekwipunku, no bo wszyscy są zdefiniowani. Także mimo że przeciwnik się zmienił, to ja tutaj zostawiłem sobie ten Ice Blast Team, więc tak to wygląda. I oni tutaj wielokrotnie, wielokrotnie dublują ten najwyższy damage, jaki jest rzeczywiście potrzebny, aby go wbić. To jest o pewnie około trzydziestu paru milionów ten team wbija, więc nie sądzę, żebyście tu mieli jakiś kłopot z waszymi drużynami. Jedna walka dziennie, żeby te osiem milionów wbić, więc to tylko tak do tego nawiązuję, że rzeczywiście boss się zmienił, natomiast tutaj sama trudność walki pozostaje dosyć łatwa. No i teraz słuchajcie, chyba najważniejsza wiadomość, choć nie mam jej jakiegoś super oficjalnego potwierdzenia, natomiast zmieniają, kilku content creatorów już powiedziało o tym, że rzeczywiście będzie opóźnienie trzeciego sezonu, więc podaje się datę dwudziestego drugiego marca. Tutaj pojawiają się tylko tutaj informacje, że jest jakieś dostosowanie właśnie storyline, tak, czyli historii. Tu będą jakieś nagrody dla tych, co skończyli, dla tych, co nie skończyli, więc wynika jakby z tego pośrednio, że chcą poniekąd wyrównać te sezony dla graczy, którzy zaczęli wcześniej, zaczęli później. Dzisiaj też na skrzynce dostaliśmy jakąś związaną z tym nagrodę. No, powiem Wam, że <laughs> fajnie, że dają nagrody za jakieś swoje tam uchybienia, natomiast no, Wyrmarów zawsze się przyda. Dostajemy też epika. No, mogli tu się bardziej postarać, bo akurat o tym epiku nie mam jakiegoś super zdania. Zbudowałem go sobie w poprzednim sezonie, kiedy nie miałem zbyt dużego wyborów w nekromantach i wrażenia on na mnie nie zrobił. Więc, no ale dla jakichś nowych graczy, którzy w nekromantach nie mają wyboru, może jeszcze się przyda. No tu sprzęt taki jak widać i Olafa jeszcze dostaliśmy, więc tak. Więc podsumowując, są pogłoski i to tak już potwierdzone z kilku źródeł, choć nie znalazłem tego oficjalnie, że sezon trzeci będzie rzeczywiście opóźniony. Tu też to mówię w kontekście właśnie tego, że mi zostało pięć dni do końca sezonu, więc nie wiem do końca, jak oni to planują. Czy, czy po prostu nie będzie gry przez te dni, czy oni tutaj zostawią, żebyśmy mogli sobie porobić te rzeczy, które na koniec sezonu się robi. Jakie, jakie to się robi, to jak chcecie, to mogę zrobić odcinek tam, żeby wszystko sprawdzić, czy, czy mamy odhaczone takie podsumowanie sezonu. Więc tu właśnie nie jestem pewien jeszcze, jak oni to rozwiążą. Kolejną sprawą dosyć ciekawą jest to, że ja oczywiście jeszcze się szykuję, tak jak Wam obiecałem, na przywołanie samego Elminstera, bo wziąłem artefakt, który mi pomógł w walce właśnie z tym endgame'owym bossem, więc zrobimy jeszcze sobie tutaj jego summoning. Dwa dni do końca zostało, więc jeszcze tam troszkę zbiorę tych, tych szachów z tego walki z, z Samasterem, ale no właśnie, bo tutaj ciągle się zastanawiam, czy mi wystarczy jako takie dodatkowe źródło. Też Wam chciałem to pokazać. Jest tutaj rzeczywiście opcja, że możemy sobie tutaj troszeczkę pozarabiać, tak? Jeżeli w jakiś sposób zrecenzujemy bohatera, no mi się akurat Krysos trafił, to za każdą, że tak powiem, opinię dostajemy dziesięć kryształków, więc no jak trzydziestu pięciu tych bohaterów zrecenzujemy, mamy na złotą kostkę tutaj no, zarobione. Więc ja mam w tej chwili trzynaście tysięcy kryształów, trochę tych kostek dokupię, żeby właśnie samego Samastera na koniec przywołać. No i to na tym wydaje mi się, że rzeczywiście te wieści z różnych treści sobie tutaj zakończę.
Także główna wieść to jest chyba to opóźnienie sezonu i w jakiś sposób korygowanie tutaj rzeczywiście, żeby gracze grali no, w jednym mniej więcej momencie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No i pamiętajcie, że rzeczywiście ci bossowie się pozmieniali. O ile chodzi o przeciwnika widocznego, to Elminstera, czyli Samastera, nie miało to większego wpływu na moją drużynę, którą ja pokonywałem, ale już ten endgame boss w niektórych, w większości moich drużyn namącił tyle, że musiałem tam tutaj rzeczywiście je jakoś inaczej przetasować i inaczej wyposażyć. To e, dzięki za uwagę. Jak możecie, zostawcie łapkę e, albo suba e, i do następnego razu. Cześć.